Dziś pokażę Ci te najbardziej subtelne, ale mega skuteczne sygnały, które kobiety wysyłają, kiedy cię podrywają. Dziś naprawdę otworzę Ci oczy. Pokażę Ci te dyskretne, ale celne znaki, które używamy, żeby pokazać zainteresowanie. To są rzeczy, które wielu facetów przegapia, ale kiedy nauczysz się je rozpoznawać, no to, mój drogi, zmienisz się całkowicie. Zaczniesz patrzeć na kobiety zupełnie inaczej. Zostań ze mną do końca, bo ostatni znak jest najczęstszy i najbardziej ignorowany. Trzymaj się aż do końca, bo ten ostatni znak, który ci powiem, to taki klasyk, którego każda kobieta już użyła, a większość facetów po prostu nie zauważa. Serio. Będziesz w szoku i nigdy więcej nie przepuścisz takiej okazji przez nieuwagę. Poprawia włosy albo ubranie, kiedy cię widzi. Wiesz, jak podchodzisz, a ona zaczyna bawić się włosami, poprawia bluzkę albo dotyka szyi tak trochę bezmyślnie. To nie tylko kaprys próżnej kobiety. To jasny znak, że chce zwrócić na siebie twoją uwagę. Jej ciało mówi: patrz na mnie, próbuję wyglądać lepiej dla ciebie. To coś, co robimy automatycznie, gdy jesteśmy zainteresowane, nawet nie do końca świadomie. Więc jeśli zawsze to robi, kiedy się pojawiasz, miej to na uwadze. To jej sposób na flirt bez słów. Wymyśla temat do rozmowy znikąd, tylko po to, żeby z tobą pogadać. Zdarzyło się, że zaczęła rozmowę na jakiś totalnie błahy temat, na przykład pogoda, co jadła na obiad albo jak minął jej dzień. Prawda jest taka, że kiedy kobieta lubi faceta, znajdzie sposób, żeby z nim pogadać, nawet jeśli nie ma nic konkretnego do powiedzenia. To nie lenistwo, to zainteresowanie. Kobiety nie marnują czasu na bezsensowne rozmowy z kimś, kto im nie leży. Więc jeśli ciągle szuka pretekstu, żeby z tobą gadać, nawet jeśli to wydaje się głupie, to znaczy, że chce się zbliżyć, poznać cię lepiej i pokazać, że jej na tobie zależy. Chwali cię w taki trochę ukryty sposób. Kobiety czasem boją się być zbyt otwarte i wolą rzucać aluzje, szczególnie gdy lubią faceta, ale nie chcą od razu walić prosto z mostu. Mogą mówić komplementy trochę po cichu, na przykład: wow, masz uśmiech, który jest trochę niebezpieczny. Co? Albo lubię twój spokojny styl, jest taki inny. Te pochwały to sposób na pokazanie zainteresowania bez nadmiernej deklaracji. Jeśli to wyczujesz, bądź czujny, bo ona próbuje zwrócić na siebie twoją uwagę po swojemu. Śmieje się nawet z twoich najgorszych żartów. Stary to klasyk. Jeśli opowiesz kiepski żart, taki co to nawet tobie samemu wydaje się słaby, a ona śmieje się, jakby to była najzabawniejsza rzecz na świecie, to znaczy, że chce ci się przypodobać. Kobiety nie śmieją się na siłę z każdego, a kiedy lubimy faceta, wszystko, co mówi, nas rozbawia. To sposób na pokazanie, że lubi twoje towarzystwo i to, co mówisz, jest dla niej ważne. Więc jeśli się śmieje z twoich głupotek, jesteś na dobrej drodze. Skraca dystans między wami.
Kiedy rozmawiacie, a ona zbliża się do ciebie, zmniejszając przestrzeń między wami, to wielki znak, że jest zainteresowana. Kobiety lubią czuć obecność faceta, który im się podoba. I jeśli nie ucieka, kiedy się zbliżasz, to znaczy, że czuje się przy tobie dobrze. Czasem nawet nachyla się w twoją stronę, patrzy ci prosto w oczy, robi intensywny kontakt wzrokowy. To takie zaproszenie, żebyś się jeszcze bardziej zbliżył. Uważaj, to nie przypadek, to czysta atrakcyjność. Dotyka cię delikatnie podczas rozmowy. Jeśli lekko dotyka twojego ramienia, barku albo bawi się poprawiając ci ubranie, możesz być pewien, że to nie jest przypadek. Dotyk to potężny sposób na budowanie więzi i pokazanie, że chce być blisko ciebie. Kobiety są bardzo wybredne. Jeśli chodzi o kontakt fizyczny, a kiedy jesteśmy zainteresowane, dotyk pojawia się naturalnie, by stworzyć intymność. Więc jeśli zauważysz, że tak robi, to znak, żebyś też zaczął zwracać uwagę na te czułe sygnały. Ona ukrycie na ciebie patrzy. Czy zauważyłeś, że czasem wydaje się, że na ciebie patrzy, ale udaje, że tego nie robi, kiedy ją zauważysz? To znak, że jest zainteresowana, bo kobieta, która lubi faceta, obserwuje każdy jego ruch, bada sposób bycia, reakcję, atmosferę. A gdy zauważy, że złapałeś jej spojrzenie, szybko odwraca wzrok, żeby nie było zbyt oczywiste. To jeden z najsłodszych i najszczerszych znaków. Bo nie da się udawać zainteresowania, patrząc ukradkiem, prawda? Ona rzuca aluzje o związkach albo facetach. Kiedy zaczyna mówić, jak dojrzały facet jest lepszy niż dzieciak, albo opowiada o sytuacjach związkowych tak, jakby mówiła prawdę prosto z mostu, to rzuca ci aluzję, żebyś zrozumiał. Te rozmowy służą do sprawdzenia, czy jesteś zainteresowany, czy rozumiesz, czego ona chce i pokazują, że liczy na coś poważnego. Jeśli zauważysz tę aluzję, wiesz, że czas ruszyć dalej i pokazać, że też grasz w tę grę. Ona komplementuje rzeczy, które nie są oczywiste. Jeśli zaczyna chwalić twój głos, sposób mówienia albo jak traktujesz innych ludzi wokół, to jest coś wyjątkowego. To nie jest zwykły komplement na temat urody czy ubioru. To coś, co pokazuje, że zwraca uwagę na detale, które zauważa tylko ktoś, kto naprawdę cię lubi. Takie pochwały to znak, że nie jesteś dla niej tylko kolejnym facetem, tylko kimś, kto naprawdę przykuł jej uwagę. Gdy kobieta zauważa takie rzeczy, czas być czujnym i docenić to. I ten najbardziej ignorowany znak. Ona naprawdę cię słucha. To znak, który większość facetów przegapia, a jest najważniejszy ze wszystkich. Jeśli szybko odpisuje na twoje wiadomości, pamięta rzeczy, które jej powiedziałeś, interesuje się twoim dniem i naprawdę cię słucha, to znaczy, że cię lubi.
Uwaga to jeden z największych prezentów, jakie ktoś może dać, a jeśli ona ci ją daje, to daje ci kawałek siebie. Nie lekceważ tego znaku, bo to pokazuje najszczersze i prawdziwe zainteresowanie. Kochanie, teraz kiedy znasz te potężne znaki, które wysyłają kobiety, łatwiej będzie ci zauważyć, kiedy dają ci sygnały, nawet jeśli są bardzo subtelne. Sekret to zwracanie uwagi na detale, bo większość facetów przepuszcza te wskazówki bez zastanowienia, a wtedy ty możesz mieć przewagę. Nie musisz być geniuszem. Wystarczy mieć bystre oko i być naprawdę obecnym. Kobiety lubią facetów, którzy zauważają, doceniają i wiedzą, jak reagować, gdy pojawia się zainteresowanie. Więc użyj tego wszystkiego, by nawiązać prawdziwą więź i oczywiście zdobyć to, co tylko ty możesz zdobyć. Rzuć się na to, zaufaj sobie i pamiętaj, czasem to, czego ona chce, jest tuż przed twoimi oczami i tylko czeka, aż to zauważysz. Teraz twoja kolej, co nie?